Słuchejcie, Grzesio wōm pokŏże teroz taki patynt, jako zrobić, żeby wōntroba niy spadywała z kotwicy. Zwykłōm niciōm ôwijo. Słuchejcie, Grzesio mie ôbrani teroz na sumowa, na wōntroba. Co sie dzieje? Ustawiōny idealnie podwodny spławik. Ciężarek 140 gram powinien wystarczyć.
No i do wody.
I do wody. Siemanko widzowie, witam was w kolejnym filmie. I dzisiaj sumowo już wam pokazuję. Wędki już mamy z Grzesiem za plecami pomału rozbite. Prawie my tukej dotarli na miejsce, na rzyce. Jo, prawdopodobnie dwie wędki na rybka. Grzesio jedna ciepie na wątroba, drugą na rosówki. Także nie przedłużając, zapraszam was na film i już wam pokazuję, jak to tu u nas wszystko wygląda. Dzisiaj malutki karasie, bo to z rzutu na podwodny spławik. Już tukej mam przygotowane. Tu mamy wątróbka, rosówki. Grzesio już tukej matle swój zestaw. Paryzol rozbity, bo już troszkę padało. No i tu mam teraz taką małą wędka spinningowo przerobioną na spławik. Mam to odciągnięte i będę próbował z luftu. Druga wędka na podwodny spławik, to wam zaraz pokażę zestaw. Grzesio już na wątroba ciepnął, drugą wędka szykuje. Także rozbijamy się do końca, pokazuję wam, co mam na zestawach i będziemy czekać na jakiegoś sumca. Słuchajcie, Grzesio wam pokaże teraz taki patynt, jako zrobić, żeby wątroba nie spadywała z kotwicy. Zwykłą nicią owijo. Zobaczcie, nicią owinął. Nie ma szans, żeby ta... Pokaż mi no twój zestaw, Grzesio, jeszcze. Zobaczcie. Wątróbka, podwodny spławik, ciężarek i z rzutu ciepiemy. I z rzutu ciepiemy, bo po prostu nie mamy możliwości wywózki. Za daleko my tukej ze sprzętem szli, żeby jeszcze pakować ponton.
Ale tutaj jest zabronione.
Zabronione przede wszystkim pontonem, także tak jak trzeba, wedle regulaminu ciepiemy z rzutu po prostu wędki. Już wam pokazuję, jak Grzesio będzie ciepał wędka na wątróbka do wody. No i baja, spławik ci odeszł, ni? Słuchajcie, jo. Zakładam karasa.
Przez zatokę.
Cyk. Kotwica pod tyłek.
Trzęsą ci się ręce, jakbyś popił.
No. <laughs> Czekaj, tak. Cyk, i zobaczcie. Karaś ustawiony idealnie, podwodny spławik. Ciężarek 140 gram powinien wystarczyć.
No i do wody.
I do wody. Troszkę ten spławik dom bliżej. I ciepiemy po suma. Mogę ciepać, Grzesia, a?
Ja. Wal pan śmiało.
Za blisko, nie?
Mi się wydaje, że dobrze.
To jednak będzie dalej. Słuchajcie, druga wędka na chwilę obecną. Spining mam przerobiony na standardowego żywca, tyle, że mam go bez obciążenia na niej i spróbujemy z powierzchni złowić, może jakiegoś bolenia się uda chycić, albo jakiegoś szczupaka, niekoniecznie suma. Sypiemy suchy, zobaczymy. Tam mam żyłka na brzegu. Jak widzicie, kamieniem przyczasnięto. Jak będzie brani, to po prostu to wytargo spod kamienia. O. I on sobie będzie spływał pomalutku, ten spławik z tym żywcem. I spróbujemy na chwilę obecną złowić coś z powierzchni. No a potem jak co, drugą wędka na grunt, na podwodny spławik. I będziemy czekać do rana. Tak, słuchajcie, sprawdzimy, czy sygnalizatory nam działają standardowo, tak jak w zeszłym roku. Działo. Działo. Bo w zeszłym roku nie było na twojej wędce jednego, nie Grzesio? Działo. I działo. Sygnalizatory z Jacksona na suma. 160 zł razem z centralką. Rewelka. Już drugi rok bateria działo, nic się z nim nie dzieje. Przynajmniej nom, bo wam powiem, że różne opinie, wiadomo, tam na internecie różne opinie są o wszystkich sprzętach, nie no, o Jackson czy tam jakieś inne. Ale ja jest z nich zadowolony, moje oczekiwania one spełniają. Nie zepsuły się, działają. Drugi rok bateria. Dzisiaj mnie no Grzesio w jednym tym sygnalizatorze wymienił na nowe, a drugi działo do dzisiaj, także polecam. No co mogę powiedzieć, czekamy na brani, wędki w wodzie. Pięknie to tu wam powiem wygląda u nas.
Słuchajcie, tak jak wam przedtem już godał, ja mam dwie wędki ciepnięte na karasie, na podwodny spławik. Grzesio ma wędka ciepnięto na wątróbka. Tak jak wam pokazywał z tym patentem, że to nicią fajnie owinął i się mu to trzymie. Drugą wędka ma na pentorasów i zobaczymy, tak my się ustawili. Zobaczymy, co przyniesie nocka, czy się coś będzie działo. Ale i tak już ja powiem wam fajnie, że już my są nad wodą w ogóle, bo takie komplikacje były, że mieliśmy jechać od wczoraj już od nocki. No ale niestety pora rzeczy wyskoczyło, są my już teraz dopiero dzisiaj. Jest pomału godzina 20. No i obejrzymy, co się będzie działo. <laughs> Słuchajcie, tutaj mamy taką malutką zaprawa. Soczek jest, jak widzicie, weselny. I tu se pod paryzolem siedzimy, bo przed chwilą jeszcze trochę kropiło. Pięknie ta woda tutaj stoi, wam powiem, tu jak widzicie płytko, ale tam już płytko nie ma. I właśnie tam ciepiemy. Karasie w siatce. Mata przygotowano. Rewelka miejsce.
No halo. No my są na miejscu, rozbici już. Tu jest tyle komarów, że się... Tam jest kanale. Jestem. No. Tu będzie dzisiaj albo... Tu będzie dzisiaj albo... A...
Słuchajcie, Grzesiu mu branie na wątroba. Aż tu muszę wyskoczyć do góry, wam powiem, bo się coś dzieje. Pomału nocka przed nami. A tutaj kurde zaber. Kijem wyginał przed chwilą. Na razie moi dwie rybki tutaj. Cisza.
No może jaki ten... Tlouszcz. Klenik.
No bo klinik, no. A tutaj Grzesiowi na wątróbka ci powiem. Co się dzieje, nie? Co się dzieje na ta wątroba, mu powiem. No ale tak my z Grzesiem tutaj właśnie siedzimy se. I tak wam powiem, godomy, że fajnie, bo nad wodą siedzimy. I też taki moim przeczuci wam powiem, że coś kiedyś nas coś dzisiaj chyci. Jakiegoś suma może jakoś inna ryba.
Powróż z fusów.
No, by trzeba było.
Powróż z fusów.
Widzicie, ani nie umiał wam nagrać filmu.
Soczku, że się musiał napić. No i taki mamy przeczuci, że ktoś z nas, obojętnie, nie wiem, czy Grzesio, czy jo, jeden pierun, kiedy chyci. Ważne, żeby jakoś rybka udało się złowić. Wam pokazuję tukę dalej, jak to tukę wygląda. Słuchajcie, Grzesio miał brani teraz na sumowa, na wątroba. Co się dzieje? Przed samą nocką.
Ale nie ma nic.
Ale chyba nie ma nic, no.
Pudło.
Słuchajcie, Grzesio ma pusty hok na wątroba, na podwodny spławik, pusty hoczyk.
Pusto.
Teraz nicią owijo. Pokaż, Grzesio, jak to na tej kotwicy wygląda. Nicią owinięte, widzicie? Wątroba nie spadnie przy zarzucaniu. Rewelka. Dobry patent, wam powiem. Bardzo dobry. I rzut do wody.
Więcej.
No. Tak, wątróbka założona u Grzesia. Grzesio zarzuca wędka do wody. Także go do pomału, godzina 21. I robimy rzut na głęboko woda. Prosto w ta dziura, co my namierzyli echosondą. O, pyk. Idealnie.
Zaraz, zaraz jeszcze sprawdza jedna moja wędka, bo wam powiem, tej wędki, ta wędka była zarzucona, nie ma sobie pewny, czy nie ma poplątane, ale ta wędka na karasia, jeżdżę se w 100% pewny, że ta wędka prawidłowo działa, tak jak ma działać. No i przed nocką obejrzę ta moja zielona wędka, czy tam jakiś karaś nie ma pomatłany i zobaczymy, co się będzie działo. Tak jak go do prawo wędka zostało, bo że sobie pewny, że po prostu pomatłane to nie ma. Jak przyjdzie sum, to na tego karasia. Także czekamy. Pomału nocka. My idziemy pod paryzol. Koprusy gryzą, bo cały czas locą, tak jak na filmie <laughs> widzicie, bo tego nie da się nagrać, żeby nie lotały, bo że już widział, jak sprawdzą, że te koprusy cały czas locą. No i zobaczymy, co się będzie działo. Przed nami cała nocka. Słuchajcie, Grzesiu zacinał teraz. Możesz?
Nie wiem. Ja.
Na wątroba. Jest chyba ryba. Może? Nie ma?
Chuja.
Pudło. Słuchajcie, no niestety, kolejne brani wędką Grzesiowi tak wyginało. Ale na wątróbka pudło. Może to był jakiś kleń, nie zatnął się na kotwica. A może jakiś mały sum po prostu. Zobaczymy. Ale póki co od niego na wątróbka cały czas brania, na rasowa, na żywca nic. Na wątróbka już drugi branie, już drugi raz zacinał. Także zobaczymy, co się będzie dalej działo.
Misiu.
Tak, słuchajcie, nocka minęła, cisza. Ani branio, czy na rybka, czy na wątroba, czy na rasowa nie udało się suma złowić. No jeszcze posiedzimy pół godzinki z Grzesiem, będziemy się pomału pakowali stąd, a po prostu jutro pojedziemy zaś w nowe miejsce na suma. Także Tu się z wami żegnam. Jeżeli wam się film podobał, oczywiście łapki w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z filmami. My się zbieramy, niestety w tym odcinku suma się nie udało złowić. Miejmy nadzieję, że w następnym odcinku tego suma jakiegoś wytargamy, może z innego miejsca, może przyjadziemy zaś w te samo miejsce. Także pozdro i na razie, do następnego.